Paweł, G S M P Jahodna, jesteśmy już po pierwszym podjeździe wyścigowym. No jest bardzo dobrze.
No, <laughs> chciałem, żeby było lepiej. No nie jest najgorzej. Poznaję trasę, tak naprawdę mało wczoraj żeśmy pojeździli. Dzisiaj na treningowej okazało się, że tak naprawdę w, przy tych prędkościach nie pamiętam w ogóle tych zakrętów, jak idzie ta partia, ale jest coraz lepiej i myślę, że, że Może będzie lepiej, zwłaszcza jutro. Myślę, że będzie deszcz i sprawdzimy się w warunkach takich troszeczkę bardziej ekstremalnych.
Na pewno chciałbyś skoczyć na podium tutaj w Jahodnej.
No pewnie, zawsze. <laughs> Każdy, każdy jadę z tym, że z taką, z taką myślą, że chciałbym wygrać, prawda? Zawsze tak podchodzę do zawodów, no niestety schamowaliśmy nasze auto, no troszeczkę tych koni nam uciekło. <laughs> Poszukamy przed Limanową, <laughs> gdzie się pasą. <laughs> Nie, ale będziemy próbowali tak zrobić, żeby auto doprowadzić przynajmniej do tej seryjnej mocy, prawda?
Powiedz mi, najliczniejsza klasa N do dwa tysiące, to chyba fajnie ścigać się w tylu zawodników.
Tak, super. No w tym roku mamy najmocniejszą tak naprawdę obsadę. Jest chyba dziewięciu, ze Słowakami czternastu zawodników. Fajnie możemy porównać czasy. Najlepsze, że jest walka, no dziesiąte sekundy, prawda? I o to chodzi, prawda?